Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy, ja jestem Andreman, a dzisiaj chciałbym wam zaprezentować okręt Atlantico. Także moi drodzy, usiądźcie sobie wygodnie i zapraszam do oglądania. No i moi drodzy, to jest właśnie ten pancernik ósmego poziomu Atlantyk, którego chciałbym wam tutaj zaprezentować. Oto jest okręt Atlantyk i on jest wyposażony w działa o kalibrze trzysta osiemdziesiąt jeden milimetrów. Posiada również amerykańską dwufunkcyjną artylerię przeciwlotniczą. Przeładowanie tych potężnych dział na tym okręcie to dwadzieścia osiem sekund, a posiada ten okręt, zobaczcie moi drodzy, dwie wieże z przodu, po środku znajduje się jedna wieża, no i z tyłu znajdują się dwie wieże. Zasięg artyleryjski tych, słuchajcie, e, dział to jest siedemnaście i cztery kilometra. Uszkodzenia, jakie zadaje ten pancernik pociskami swoimi, bo tylko posiada pociski przeciwpancerne, to jedenaście tysięcy siedemset, a rozrzut tych pocisków to jest dwieście siedemnaście milimetrów i prędkość wylotowa tych pocisków to jest osiemset cztery metry na sekundę. No, mi się wydaje, że ten okręt dość taki ciekawy, dość fajny jest, ładnie tu wygląda. Jak się sprawuje w bitwie, sami na pewno żeście już go spotkali w bitwach, możecie cośkolwiek tutaj powiedzieć. No słuchajcie, moi drodzy, jeżeli chodzi teraz tutaj o wykrywalność tego okrętu, to jest bardzo niska, bo jedenaście i pół kilometra. Jeżeli chodzi o manewrowość, to prędkość tego okrętu to jest dwadzieścia pięć węzłów, skręt to jest promień osiemset metrów i czas przestawienia steru to jest piętnaście sekund. I słuchajcie, moi drodzy, ten okręt ma żywotność mm, sześćdziesiąt tysięcy sto i obrona przeciwtorpedowa na nim to jest trzydzieści jeden procent. Tak to się prezentuje, słuchajcie, ten okręt. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dość ciekawy. Może wam jeszcze teraz pokażę tutaj najważniejsze, co by nas wszystkich mogło interesować, to może to będzie yy, rozstawienie pancerza.
No i przejdźmy może szybciutko do opancerzenia tego pancernika, rozmieszczenie pancerza i już szybciutko popatrzcie, poszycie tutaj górne nadbudówek to jest dziewiętnaście milimetrów, poszycie boczne dział i same działa od stu pięćdziesięciu dwóch do trzystu pięciu milimetrów, poszycie e, grubość tego pancerza. No i chyba najsłabszy, słuchajcie, pancerz to jest właśnie w tym oto miejscu na poszyciach dziobowych, yy, czyli pancerz dziobowy i rufowy to jest oczywiście tutaj chyba najsłabszy punkt, trzydzieści dwa milimetry. Do tego, słuchajcie, jest tutaj dziobowy pas pancerny. Jest to sto pięćdziesiąt dwa milimetry. W tym miejscu jest sto dwa milimetry, czyli dziobowy pas pancerny, pancerz yy, dziobowy i rufowy. Następnie sam bok tego okrętu znajduje się pas pancerny kazamaty dwieście osiemdziesiąt milimetrów i grubość pancerza kazamaty trzysta pięćdziesiąt sześć milimetrów i grubość pancerza kazamaty trzysta pięć, to co mówiłem wcześniej. I tutaj jest poszycie boczne, ochrona przed torpedami i tutaj ta ochrona chroni ten okręt od zadanego, zadanych obrażeń od torped trzydzieści jeden procent tylko. trzydzieści jeden procent albo aż. No i spójrzmy jeszcze tutaj jest poszycie rufowe trzydzieści dwa milimetry. No i tak jak mówiłem, pancerz rufowy sto dwa i tu również jest sto pięćdziesiąt dwa, tak podobnie jak z przodu. Czyli mi się, moi drodzy, wydaje, że najlepiej próbować go trafić w te oto tutaj miejsce i to jest chyba najsłabszy punkt tego mm, okrętu. No i słuchajcie, przejdziemy szybciutko do wyposażenia. I wyposażenie tego okrętu, tak jak oczywiście widać tutaj sobie sam tak dałem. Na ostatnim slocie dałem kamuflaż, dałem tutaj rozpędzanie, wiadomo, pancernik, no żeby szybciej troszeczkę się tutaj ruszył. No i następnie dałem jemu tutaj celność i dałem tutaj modyfikację pierwszego systemu kontroli uszkodzeń, no i jest modyfikacja głównego uzbrojenia tego okrętu. Następnie ten okręt posiada pociski przeciwpancerne, to co szybciej mówiłem, i atak lotniczy bombami głębinowymi. I tutaj jest, słuchajcie, tylko i wyłącznie pociski przeciwpancerne. Mamy tutaj grupę naprawczą i pięć grup naprawczych, sprzęt eksploatacyjnego okrętu i tutaj P W, jakie powraca przy naprawianiu się, to jest plus trzysta na sekundę. Ok, dobrze, to mamy wyposażenie. Szybciutko przejdźmy do kapitana. Ja mam tego kapitana zrobionego pod artylerię dodatkową. Ekspert wyburzania.
Tutaj mam nasmarowany trybik, żeby szybciej się tam te wieże kręciły. No i tak jak mówiłem, artyleria dodatkowa plus, słuchajcie, przepływ adrenaliny. I tutaj ręczne sterowanie artylerią dodatkową, ekspert napraw doraźnych, wiadomo, no i kamuflaż. Mam tu kamuflaż i na wyposażenie okrętu kamuflaż z tego względu, że ten okręt posiada um, mały zasięg artyleryjski i tutaj jest siedemnaście przecinek cztery, więc w tej chwili widać mnie z odległości jedenastu i pół kilometrów. Ktoś by się zapytał, dlaczego jest tutaj ekspert w wyburzaniu, skoro on posiada pociski przeciwpancerne, a dlatego, tak mi się wydaje, że artyleria dodatkowa ma za zadanie zadawać obrażenia między innymi w podpalaniu, więc korzystałem z tego tutaj preferowanej, preferowanego, preferowanego buildu kapitańskiego. Tak to się tutaj przedstawia. No cóż, moi drodzy, i to chyba tyle na temat tego okrętu. Mam nadzieję, że Wam ten okręt się tutaj spodobał. Jeszcze troszeczkę będziecie mogli się również delektować tym okrętem, pływać i w różnych bitwach. Mam nadzieję, że ogólnie Wam się ten okręt przyjmie. No nic, i to tyle. Moi drodzy, także życzę Wam dużo łowów w bitwach. Trzymajcie się, do zobaczyska, pozdrawiam.